Szczęść Boże, kochane dzieci! Już w najbliższą niedzielę będziemy obchodzić uroczystość Zmartwychwstania Pana Jezusa. Z tej okazji chciałam Was zaprosić do posłuchania opowieści, co wydarzyło się na kilka dni przed tym wielkim wydarzeniem. Posłuchajcie. Kiedy przybyli do Jerozolimy, tak jak zawsze, Jezus spędzał dni na nauczaniu. Poprosił też uczniów, by poczynili przygotowania, aby wszyscy razem mogli spożyć Paschę. Spotkali się w świąteczny wieczór. Jezus wstał, zdjął szaty i przepasał się prześcieradłem. Potem wziął misę z wodą i zaczął umywać uczniom nogi, tak jak czynią to słudzy. Jestem waszym nauczycielem i panem, wyjaśnił, ale postąpiłem, jakbym był waszym sługą. Chcę, byście mnie naśladowali i służyli sobie nawzajem. Dziś wieczór daję wam nowe przykazanie. Miłujcie się nawzajem, tak jak ja was umiłowałem. Spożywanie Paschy było zawsze czymś więcej niż posiłkiem. Był to czas, kiedy Izraelici wspominali, jak dawno, dawno temu Bóg uwolnił ich od nieprzyjaciół i zaprowadził do ziemi, w której mogli żyć w pokoju. Podczas wieczerzy Jezus wziął chleb, odmówił modlitwę dziękczynną, połamał go i dał uczniom. Bierzcie i jedzcie, powiedział, to jest ciało moje. Potem wziął kielich z winem, odmówił dziękczynienie i podał im, mówiąc: Pijcie z niego wszyscy, to jest krew moja. Następnie Jezus wyjaśnił, że Bóg zamierza złożyć swemu ludowi nową obietnicę. Powiedział też, że Jego ciało zostanie umęczone, a krew wylana. Jednak dzięki temu cierpieniu Jego uczniowie będą mogli wejść do Królestwa Bożego. Gdy wieczór miał się już ku końcowi, Jezus i Jego uczniowie opuścili Jerozolimę, by poszukać miejsca na nocleg. Przeszli doliną do ogrodu oliwnego, zwanego Getsemani. Skryli się w cieniu drzew. Jezus zebrał ich razem i powiedział: Zaczekajcie tutaj, chcę pomodlić się w samotności.
Gdy Jezus zniknął w ciemnościach, jeden z uczniów coś zauważył. Nie ma tutaj Judasza Iskarioty. Wymknął się wcześniej, odpowiedział ktoś. Wydaje mi się, że ma to związek z pieniędzmi, odrzekł inny uczeń. Będzie wiedział, gdzie nas znaleźć. Jesteśmy tam, gdzie zwykle. Możemy spróbować się trochę przespać. Prawie już zasypiali, kiedy powrócił Judasz. Prowadził ze sobą grupę uzbrojonych mężczyzn. Judasz wydał Jezusa jego wrogom, a oni przyszli go aresztować. Jezusa zabrano przed oblicze Wielkiej Rady, złożonej z kapłanów i nauczycieli prawa. Ich twarze oświetlały migocące płomyki setek lamp. To, czego nauczasz innych, jest niebezpieczne, oskarżyli Jezusa członkowie Rady. Sprzeciwia się to naszym najświętszym wierzeniom i tradycjom. Twoje nauczanie to zbrodnia przeciwko Bogu. Chociaż nie mogli znaleźć dowodów na poparcie swych oskarżeń, przywódcy religijni postanowili pozbyć się Jezusa. Rankiem zaprowadzili go do rzymskiego namiestnika Judei Poncjusza Piłata. Ten człowiek twierdzi, że jest królem, powiedzieli mu. Piłat nie był przekonany. Jednakże najbardziej zależało mu na utrzymaniu porządku w Jerozolimie podczas święta. Zdecydował się odwołać bezpośrednio do tłumu zebranego pod pałacem. Jest zwyczaj, że w czasie Paschy uwalniam jednego więźnia, oświadczył. Czy mam temu człowiekowi darować wolność? Czekający tłum był wzburzony i pełen nienawiści. Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj! Krzyczeli. Obawiając się rozruchów, Piłat wyraził zgodę. Rzymscy żołnierze szydzili z więźnia. Nazywasz siebie królem? Kpili. Witaj na swojej koronacji. Narzucili mu na ramiona płaszcz, jakby był samym Cezarem, a na głowę wcisnęli cierniową koronę. Potem bili go i poniewierali, aż całkiem opadł z sił. Kiedy już się zabawili, włożyli Jezusowi na ramiona drewniany krzyż, zmuszając do niesienia go na wzgórze zwane Kalwarią, które leżało tuż za murami miasta.
Tam przybili Jezusa do krzyża, który następnie ustawili pionowo na szczycie wzgórza. Ukrzyżowano także dwóch złoczyńców, jednego po jego lewej, a drugiego po prawej stronie. Jezus odmówił modlitwę. Przebacz im, Ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. Kiedy Jezus wisiał na krzyżu, niebo pociemniało i powiało chłodem. Tymczasem człowiek imieniem Józef, który pochodził z miasta Arymatea, poszedł do Piłata prosić go o wydanie ciała Jezusa. Było późne popołudnie i słońce świeciło słabo, gdy Józef przyszedł po ciało na miejsce egzekucji. Owinął je we lniane prześcieradło i położył na pogrzebowych noszach. Przyjaciele Jezusa utworzyli mały kondukt żałobny. Zanieśli jego ciało do wykutego w skale grobu Józefa. Delikatnie położyli je w ciemnościach pieczary na skalnej półce i pospiesznie zatoczyli u jej wejścia kamień. Nie mieli czasu na zwyczajowe obrzędy pogrzebowe. Słońce już prawie zachodziło, a czerwone jak krew niebo przypominało, że zaraz zacznie się szabat, dzień odpoczynku. Kiedy skończył się szabat, w niedzielę bardzo wczesnym rankiem kilka kobiet, które uczestniczyły w pogrzebie Jezusa, wróciło do grobu. Chciały w odpowiedni sposób owinąć ciało, umieszczając wonności w fałdach płótna. Ku swemu przerażeniu stwierdziły, że kamień u wejścia został odsunięty. Ostrożnie weszły do środka. Nie ma tutaj ciała, wyszeptała jedna z nich. Pamiętam dokładnie, gdzie je położyli. Wtedy w półmroku zobaczyły dwie postacie w błyszczących szatach. Czemu szukacie wśród umarłych tego, który żyje? Usłyszały pytanie. Jezusa tu nie ma. Powstał z martwych. Kobiety pobiegły z powrotem powiedzieć uczniom zadziwiającą nowinę. Ciało Pana zniknęło, mówiły. Nie wiemy, gdzie jest teraz.
Jedna z kobiet imieniem Maria Magdalena przekonała dwóch uczniów, Piotra i Jana, żeby poszli i sami zobaczyli. Jan biegł szybciej i pierwszy dotarł do grobu, lecz Piotr go dogonił i od razu wszedł do środka. Było tak, jak im powiedziano. Ciało zniknęło. Zostały tylko lniane płótna. Dwaj mężczyźni wyszli na zewnątrz. Gdy światło poranka rozjaśniało niebo, nadzieja wstąpiła w ich serca. Może to była prawda. Może Jezus naprawdę zmartwychwstał. Maria Magdalena stała zapłakana przy grobie. Gdy zajrzała do środka, zobaczyła dwóch aniołów. Dlaczego płaczesz? Zapytali. Zabrali ciało Jezusa, odpowiedziała. Ja wiem, gdzie je położono. Słysząc głos, Maria obróciła się i zobaczyła postać rysującą się na tle nieba. Dlaczego płaczesz? Usłyszała ponownie. Kogo szukasz? To pewnie ogrodnik, pomyślała Maria. Panie, jeśli ty zabrałeś ciało, proszę powiedz mi, gdzie je mogę znaleźć. Mario, usłyszała jedynie w odpowiedzi. Nie miała już wątpliwości. Patrzyła na samego Jezusa. Wstało słońce i zajaśniało złociście na bezchmurnym niebie. Maria była pewna, że na wszystkich przyjaciół i uczniów Jezusa czeka dobra nowina. Jezus znowu żył, nie jako król tego świata, lecz król samego nieba. Ponura moc śmierci została pokonana. W poranku wielkanocnym miłość samego Boga rozświetliła świat.